E, Kamil, no, co tu dużo mówić, pięć zero w meczu z Lechem Poznań, kilka dni po takim meczu no, szalonym jak ten z Legią Warszawa, to zwycięstwo smakuje podwójnie, potrójnie, po piątnie?
<laughs> Powiem szczerze, że no bardzo cieszy zwycięstwo, bo wiemy, jak bardzo mocno przeżyliśmy tą porażkę, my, kibice w środę. Dzisiaj od początku wszystkie założenia trenera przełożyliśmy na boisko. Zaangażowanie na dwieście procent, skuteczność, piękne akcje i wreszcie też gra zagrana, mecz zagrany na zero z tyłu, to cieszy, na pewno buduje cały zespół.
No właśnie, mecz na zero z tyłu, to tydzień temu w Krakowie też pięć goli, ale stracony gol. W środę to wiadomo, nie będziemy wspominać, to która twarz Pogoni to jest ta prawdziwa?
No ofensywna na pewno, no bo strzelić w trzech meczach ostatnich czternaście bramek to jest bardzo dużo. pięć bramek straciliśmy, no mieliśmy trzy bardzo ostatnie trzy ciężkie mecze, takie trzy mecze dla naszych kibiców szczególne. Sześć punktów zdobyliśmy, no wiadomo, no, że dzisiaj będziemy wspominać to, że bardzo szkoda tego meczu z Legią, bo tam na pewno nie, nie mogliśmy tego meczu przegrać. No ale taka jest piłka, no ale dzisiaj no, tą całą tą złość zostawiliśmy na boisku w pozytywnym znaczeniu, no i efektowne zwycięstwo pięć zero. No z Lechem nie wygrywa się co, co tydzień takim wynikiem.
No dobra, jeszcze gol e, głową strzelony. Ostatni raz kiedy jakiś gol z głowy?
Eee, kurczę, nie pamiętam, no parę tam bramek strzeliłem z głowy, ale taka e, fajna sytuacyjna bramka, bo poszedłem na zastrzałem za dobitką i z, ze, ze, szczupa, ze szczupaka strzeliłem, więc cieszę się bardzo. Dzięki. Dzięki.